Kupujesz kosiarkę spalinową? Zobacz, co jeszcze może Ci się przydać. Olej silnikowy, który jest niezbędny do uruchomienia sprzętu. Najlepiej kup dwie butelki od razu. Pierwsza będzie na pierwsze zalanie, druga butelka przyda Ci się po 5 godzinach pracy, kiedy będziesz musiał dokonać wymiany po okresie dotarcia silnika. Kanister jest niezbędny po to, by bezpiecznie kupić, jak i również przechowywać paliwo. Przechowując paliwo w nieatestowanym zbiorniku, narażasz się na dodatkowe koszty związane z serwisem sprzętu. Nieatestowany zbiornik pod wpływem paliwa potrafi się rozpuścić, zapchać gaźnik, co będzie powodowało nierówną pracę silnika, jak i problemy z uruchamianiem. Dodatek do paliwa, który ułatwia rozruch, utrzymuje gaźnik w czystości, jak i również dzięki niemu możesz przechowywać paliwo nawet do 12 miesięcy. Skrobak do czyszczenia deku tnącego, który jest odpowiednio wyprofilowany, dzięki czemu dokładnie dochodzi do krawędzi, usuwa zanieczyszczenia, nie rysując powłoki lakierniczej, dzięki czemu wydłużamy trwałość deku tnącego. Wyposażony również jest w uchwyt, dzięki czemu możemy zamocować go na rączce, mieć zawsze pod ręką. Zestaw, który ułatwi wymianę oleju w silniku. Urządzenie można również wykorzystać do odsysania paliwa w okresie jesiennym, kiedy już w kosiarce zostało nam sporo paliwa, możemy również wypompować je za pomocą tej pompki.